Elo, witam was w kolejnym odcinku z gry Brawl Stars. Dzisiaj tak nietypowo, bo nagrywam na tablecie, jak widzicie. Nazw, nazwę ten, dajcie subika i łapkę w górę, a my mamy tu mini opening i zaczynamy. Trzy, nic. Zbieram tylko tyle, bo nie mam już misji. sto dziewięćdziesiąt, dwójka, nic. No i skończył się dla nas niefartem, bo nic nie dropliśmy. Szkoda, bo mogliśmy naprawdę zrobić dużo. Bo moglibyśmy coś dropnąć. No, szkoda, szkoda. Chyba jest nowy Star Power do Edgara? Się nie mylę. Poczekajcie. Tak, Edgar ma drugi Star Power. Przeczytam wam, o czym on jest. Edgar otrzymuje dwadzieścia pięć punktów życia od zadawanych przez siebie obrażeń. No piękny Star Powerek. I żegnam. Dajcie sobie łapkę z dzwoneczkiem. <laughs> Dajcie subika z dzwoneczkiem i łapkę w górę. Pa!